Tu nie chcę interaktować.
You're standing and my store's closed, everybody.
Kto to za gość?
My supplies are all spoken for.
Dobra, to ci kradnę jabłka, elo.
Again.
Mm, mm, mm. Oj, oj, nie, nie, Boże, <laughs> myślałam, że spadnę. No. Powiem ci, że tak dosłownie z pięć minut temu tak sobie pomyślałam, kurde, nawet nikt nie przychodzi. Ja wiem, że nie jestem e, jakoś giga, że są tutaj jakieś tłumy, nie? Bardziej mam takie, że nikogo, dosłownie przez godzinę nikogo nie było. No takie, dobra, może skończę na dzisiaj, może dzisiaj nie ma sensu przez to zamieszanie z Antosiami. Może ludzie nie wchodzą teraz na Twitcha czy coś.
Know what you're doing.
Więc stwierdziłam, że raczej szybko dzisiaj skończę yy, streama. Do godziny jesteś, to czemu nie dajesz znać?
You there.
<laughs> Wstawiłem lurka i poszedłem TikToki na łóżko oglądać, ale mega mi miło, że mi zostawiłeś lurkę. Dziękuję ci bardzo. Dzisiaj, Boże, byłam dzisiaj na zajęciach z pole dance'u i mi zaczęły wychodzić takie niektóre figury i mam takie, ja pierdzielę, jest jakiś progres i to jest niesamowite, bo na początku w ogóle nie potrafiłam się utrzymać na tej rusze, bo e, mi się ręce strasznie ślizgają, nie? Ale ja się kręcę jak gówno w przeręblu, ja pierdzielę. No nie, to leczenie, nie chciałam!
One moment.
Shit! Shit! Jezu, ale się zasypała mi postać. Jeszcze trzy... <gasps> O ty gnoju mały, zasrany szkielecie. On leczył cały ten czas. Myślałam, że ktoś tu siedzi, a to taki cień. Gdzieś tu powinien...
Reminds me of the Rauatai Navy's punishment for desertion.
<gasps> Nie żyję sobie. Ale mamy mapę, mamy mapę.
Queen that was, have your sway over this new land.
Oj, oj się wywalę. Oj, tylko troszeczkę dostałam obrażeń. Nic się nie stało. Na spokojnie. Ja. W ogóle, jakie zwierzę wam przychodzi do głowy? Jak na nie patrzycie? Bo to jest jednocześnie bawół, jednocześnie zebra, jednocześnie ptak. Jednocześnie muczy jak ten, krowa. Mocny. Świnia? <laughs> Okej. Czemu ja tędy poszłam? No oni nawet się patrzą na mnie jak na idiotkę. Ty. Którędy ty poszłaś? Właśnie, ja jestem głupia. Ja tą grę znam, to jest najlepsze. Ja wczoraj przecież powiedziałam, że, że no, no, no chyba nie mogę sobie porównać. Przecież jak najadę na nową rzecz, to jest napisane, przepraszam, w nawiasie, gdzie się coś zmienia. No to po prostu trzeba, naprawdę.
Zaćmę umysłową mieć. Nie wiem, czy widzieliście, <laughs> ale mega mnie <laughs> śmieszy. Ta kurna tarcza na krocze, nie? Rawr. <laughs> Masz jeden usz czy dwa uszy? What the fuck? Dwo- a nie dwoje uszu? <laughs> Jeden usz? Jedno ucho. Je- nie, nie Jesus. Ale mi zamąciłeś w głowie. Bo jestem ostatnią osobą, którą można pytać o jakieś rzeczy z polskiego. Nad głową wielkie drzewo rozprostowało, rozpost... Rozpo... Rozpast... Rozpost... Rozpostarło gałęzie. E, ale... To był bardzo dziwny dźwięk, ale... Ale, ale... Coś było, żebym wrzuciła przecież. Czemu ta ryba musi za tobą chodzić? Jaka ryba? To jest Kaj, on jest spoko. Ciała. <laughs> Temu jak wygodnie, kurna. Dobranoc. Cofnąć teraz.
Out here using their envoys to intimidate the locals, I
Teraz spoko, kolejna walka. A nie, przestraszyli się. Kurna. Jezu, siła. Dziękuję wam za obecność, za to, że byliście. Uwielbiam, jak jesteście i jesteście aktywni na czacie. Więc miłego i papatki.